Jestem gotowa. Nie masz nic przeciwko, Mia? Cóż za miła niespodzianka. Współczuję ci, Suzy. Nie znoszę ostrego. Zawsze robi mi się po nim niedobrze.
Oh.
Przestań się śmiać, Mia. Lepiej sprawdź, co ty masz. Kinder niespodzianka, co za szczęście.
Mmm.
Uwielbiam czekoladę. Chyba nie ma na świecie nic pyszniejszego. Suzy, spadaj stąd. Ale co ja mam zrobić? Nie chcę jeść tej ostrej papryki. Może czekolada pomoże i będzie smakować o wiele lepiej. Będę musiała to sprawdzić. Chwileczkę, nie będę się spieszyć. Mam lepszy pomysł. Co ty robisz? Nie można tylko zlizać czekolady, trzeba zjeść całą papryczkę. Wiedziałam, że mi na to nie pozwolisz. Dobra, no to patrz. Z łatwością sobie z tym poradzę i nawet się nie spocę. O nie! Płonę od środka! To wygląda niebezpiecznie, pora na środki ochronne. Nie mogę dłużej wytrzymać, ja się palę! Mogłabyś ziać ogniem w drugą stronę, Suzy? Przepraszam, nie kontroluję tego. Muszę się natychmiast czegoś napić. Od razu lepiej. Co za ulga. Skończyło się? Super. Z czego się śmiejesz? Jesteś cała w sadzy. Tak lepiej? O nie! Moje czekoladowe jajko się rozpłynęło. To było niechcący, przyrzekam. Co za różnica, i tak nie da się tego naprawić. Ojej, ale prezent w środku jest nienaruszony. Super. Patrz, tu jest jeszcze jedna kinder niespodzianka. Czy to nie wspaniale? Ale mam farta. Szybko to rozpakuję. Tak jest o wiele lepiej. Można próbować. Prawie zapomniałam o zanurzeniu jajka w czekoladowej fontannie. Jestem pewna, że dzięki temu będzie smaczniejsze. Poczęstuj mnie! Możesz pomarzyć. Zniszczyłaś jedno czekoladowe jajko, nie należy ci się nic. Chciwuska. Nowe niespodzianki! Ale to ekscytujące. Patrz, to popyty. Wyglądają super. Dotknę swojego. Dziwne, guziczki się nie wciskają. Jest zepsuty? Nie mam pojęcia. Przyjrzyj się bliżej. Kurczę, tak nacisnęłam, że zrobiłam dziurę na wylot. Co to ma być? To dziwne.
Oh.
Chwileczkę, jak to ładnie pachnie. Spróbuję polizać. To przecież żelek. No co ty gadasz? Co za miła niespodzianka, pewnie mój popyt też można zjeść. Dlaczego jest taki twardy?
Mogę sobie połamać w ten sposób zęby. To bolało. Pacnęło mnie w nos. Następnym razem nie wkładaj do ust wszystkiego, co popadnie. Sorry, nie mam czasu na bzdury. Muszę zjeść mojego żelka. O tak, dzięki czekoladzie jest jeszcze lepszy. Smakuje bosko. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Ja też bym chciała spróbować. Daj mi chociaż kawałek. Nie ma mowy. Tak myślałam. Czyli muszę po prostu siedzieć i sobie grać. Chwileczkę, mam pomysł. Spróbuję oblać mojego popyta czekoladą. Jestem pewna, że wyjdzie z tego coś dobrego. Ej, dokąd idziesz, Suzy? Muszę to wstawić do lodówki, żeby czekolada zastygła. No i proszę. Chwilkę poczekam. Myślę, że gotowe. Można wyjmować. Świetnie. Czekolada zastygła i zaraz ją zjem. Gdzie ty byłaś? Zaraz się dowiesz. Napełniłam czekoladą mojego popyta i wstawiłam do lodówki. Zobacz, co z tego wyszło.
Yummy.
To genialne! Jeszcze więcej czekolady nie zaszkodzi. No to czas spróbować, dłużej nie wytrzymam. Smakuje bosko, czekolada rozpływa się w ustach. Przyznaję, że to wygląda super. Dasz mi spróbować? Wiedziałam, że nie dasz tych chciwusko. Ale ja zawsze dostaję to, czego chcę.
Oh.
Sorry, Suzy, ten popyt jest teraz mój. Ale ładne guziczki. Nie mogę się opanować. To jest takie wciągające, ale odlot. Ej, nieładnie brać cudze rzeczy. I tak nie potrzebujesz tego popytu, daj mi go. Oddaj! No i co ty narobiłaś, Mia? Rozerwałyśmy go. Gdzie jesteś, Suzy? Widzisz, popyt się zniszczył. No to po co go zabrałaś? Ojej, ale połówka też jest fajna. Tak mówisz? Może jeszcze nie wszystko stracone. Rzeczywiście super. Nie mogę się doczekać, kiedy tam zajrzę. No to do dzieła, Suzy. To kukurydza?
What?
O nie, może ty będziesz miała więcej szczęścia. Lody na patyku, ale mam farta. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Chciałabym być na twoim miejscu. Poczęstuję cię. Dzięki. Ej, co ty robisz? To nie było śmieszne. Ja myślę, że było. Chciałam się tylko troszkę z ciebie ponabijać.
Wow.
O, jakie to jest przepyszne. Lody świetnie komponują się z czekoladą. Niebo w gębie. Szkoda, że ja nie mogę spróbować. Mówiłam, że poradzę sobie bez twojej pomocy.
O tak, mogę prowadzić pokazy jedzenia lodów w polewie czekoladowej. Ja bym dała lepszy pokaz niż ty. Boskie. Nie sądzisz, że zrobiło się tu troszeczkę chłodno? Nie mogę się ruszyć. Ej, co się z tobą dzieje? Dziwne, nie reaguje. Zamarzła! To dla mnie niepowtarzalna szansa. Teraz nikt mnie nie powstrzyma. O, tak, wygląda świetnie. Uwierz mi, Mia, potrafię jeść lody tak samo dobrze jak ty.
Mmm.
Pożałujesz tego. Wydawało mi się, czy coś mówiłaś? Przepraszam, nic nie rozumiem. Ale zaraz cię rozgrzeję. Na pewno pomoże mi w tym palnik gazowy. No i jak się masz, Mia? Lepiej ci? O, znowu mogę się ruszać. To takie wspaniałe uczucie. Dzięki, Suzy, uratowałaś mnie. Ale gdzie są moje lody? Zeżarłaś je. Potraktujmy to jako małą nagrodę za pomoc. Tak? No to bierz się za swoją paskudną kukurydzę. Może czekolada zabije ten smak. Sprawdźmy. Jak na razie całkiem nieźle. Oj, kurczę, już nie. To ohydne. Co ty robisz, Suzy? Przecież z kukurydzy można zrobić coś bombowego. Potrzebuję ziaren, a resztę można wyrzucić.
Oh.
Po co ci ta patelnia i kuchenka? <laughs> Jeszcze nie zrozumiałaś. Chcę zrobić popcorn. Ziarna trzeba odpowiednio rozgrzać. Ojej, to się rozlatuje. Tego nie przewidziałam. Dobra, można wyłączyć. Super, naprawdę świetny plan. Wiedziałam, że ci się spodoba. Teraz kukurydza smakuje o wiele lepiej. Brakuje tylko słodkiego czekoladowego sosu, który mam na wyciągnięcie ręki. Co za arcydzieło. Moje danie jest dopięte na ostatni guzik. Można jeść. Będzie pyszne? O tak, jest wspaniałe. Chcę więcej. Suzy, przypominam, że jesteśmy najlepszymi koleżankami. Czyli powinnam cię poczęstować. No to łap. Jak ty to rzucasz? Celuj lepiej. Nie mogę nic złapać. Przepraszam, mam słaby wzrok. Nawet nie próbujesz trafić. Jestem dziś po prostu bardzo zmęczona. Daj mi ten popcorn, zjem go bez twojej pomocy. Jest mój. Oddaj. O nie, muszę teraz jak najwięcej złapać ustami. Ale super. To nie fair. Przecież podzieliłyśmy się porówno. Popcorn dla mnie, a kubełek dla ciebie. Nowe smakołyki już tu są. Tym razem ja chcę być pierwsza. Coca-Cola, no nieźle.
O ja, szczęściara z ciebie. A co ty masz? Brokuły. Tylko nie to. Chcę kolę. Pogódź się z tym, ofiaro. Przestań się ze mnie nabijać, Mia. Oj, tam wcale się z ciebie nie nabijam. Po prostu cieszę się ze swojego sukcesu i już wyobrażam sobie, jak piję kolę z czekoladą. Muszę spróbować. O tak, co za orzeźwiający smak. Bomba. Pora na nowe doznania. Bez wątpienia czekolada sprawi, że mój napój będzie jeszcze lepszy. Świetnie, butelka znów jest pełna. Ale dlaczego nic nie leci? Chyba napój jest za gęsty. Nie szkodzi, zaraz go wycisnę. Mam dużo siły. No i co jest? Co tu się dzieje? Nie trafiłam do ust. Teraz jestem cała umazana w czekoladzie. No i kto tu jest ofiarą? Każdemu się zdarza, nic takiego. Jakie to jest pyszne. Jestem gotowa wylizać wszystko do ostatniej kropli. Kurczę, wygląda na to, że naprawdę warto. Daj mi spróbować. Nie ma mowy, masz brokuły, smacznego. Dzięki za przypomnienie. Nigdy ci tego nie zapomnę. Jak to cuchnie, muszę szybko zalać to czekoladą, żeby pozbyć się tego zapachu. Fuj, za bardzo to nie pomogło. To jest po prostu obrzydliwe. Nigdy, przenigdy nie radziłabym nikomu tego jeść. Nie ze mną te numery. Masz to dojeść. Skoro nalegasz, dobra. Ale uwierz mi, nic dobrego z tego nie wyniknie. Boże, aż strach brać to do ust. Lepiej zrobię to szybko. Może nie zdążę nic poczuć. Co za ohyda, żadna metoda się tu nie sprawdzi. Jak dużo zostało. Muszę się pospieszyć. Szczerze mówiąc, nawet troszkę mi ciebie żal. Ale nie przeszkadza ci to pastwić się nade mną. Takie są zasady gry, skończ marudzić. To wszystko, jesteś zadowolona?
What?
Wow, masz brzuch jak hipopotam! O nie! To nadchodzi! Przestań, Suzy! Co za smród! Zaraz zwymiotuję! Przepraszam. Mogę ja? O, czerwona papryczka! Fuj, to obrzydliwe! W ogóle nie chcę tego jeść. Aż się spociłam. Teraz ty. Ekstra! Mam coś słodkiego, kinder niespodziankę. Ale super, to jest na pewno pyszne. Tak apetycznie wygląda. Zapomnij, to jest moje. Czyli muszę zjeść tę papryczkę. Będzie ohydna nawet z czekoladą. Chociaż, jeśli jej nie ugryzę, to nie będzie tak źle, a wręcz przeciwnie.
What?
Ej, to challenge. Musisz ją gryźć, a nie oblizywać. No to zjem ją szybko.
O rany! Zaraz wybuchnę od środka! Ja płonę! Pomocy!
Oh no!
Chwila, założyłam moje specjalne super okulary. A, jestem jak smok wypluwający płomienie. Cała płonę. Muszę się napić. O tak. Tak jest o wiele lepiej. To wszystko? Świetnie. Jestem teraz cała brudna. Nie szkodzi, wytrę się. Gotowe. O nie! Mój kinder! Wszystko się stopiło. Co zrobiłaś z moją kinder niespodzianką? Chwileczkę, tu jest jeszcze zabawka. Ciekawe, co jest w środku. Sprawdzę. Tu jest małe jajko kinder. Ale mam szczęście. Jest takie urocze. To na pewno będzie pyszniutkie. Zanurzę je w dodatkowej porcji czekolady. To będzie podwójne czekoladowe uderzenie. Dasz kawałek? Zapomnij, to mój kinderek. O tak, ale dobre. A ty nie dostałaś ani kawałka.
Hey!
Sprawdźmy razem, dobra? O, jakie to interesujące. Mamy popyty. Chcę je pierwsza wypróbować. Mam naprawdę fajny popyt. Tylko z czego jest zrobiony? Nie mogę tego rozgryźć. To trochę dziwne. Będę musiała spróbować. Ale coś się nie wciska. Ciekawe dlaczego. Naciskam to naprawdę mocno. O, ale fajne dziura! Pachnie tak dobrze i smakuje niesamowicie. To nie jest taki zwykły popyt. Jest jadalny. Mój pewnie też. Ale coś się w ogóle nie gryzie. Może z tej strony. Kurczę, to jednak najzwyklejszy popyt. Jest kompletnie bez smaku. A ja zanurzę mojego popyta w czekoladzie. O rany! Czekoladowy słodki żelek. To jest po prostu super pyszne. I takie ładne. Może mały kawałek dla mnie, proszę. Oczywiście, że nie. I co ja mam z tym zrobić? Oprócz tego, że mogę się z nim trochę pobawić. O właśnie! Wpadłam na świetny pomysł. Wleję czekoladę do tej foremki i włożę do lodówki, żeby stwardniała. Świetnie! Poczekam tylko chwilę i będę miała wspaniałego czekoladowego popyta. O tak! Moja czekolada zastygła. Jest super, to będzie pyszne. Spójrz, to będzie niewiarygodnie dobre. A teraz zanurzę to w płynnej czekoladzie. I co otrzymam? Podwójnie czekoladową rozkosz.
O tak, palce lizać. Co jest? Może kawałek dla mnie? Ty się ze mną nie podzieliłaś Kinder Niespodzianką. No to ukradnę ci twój popyt i zrobię coś jeszcze fajniejszego. Zobaczysz. Ale super się naciska, jest taki relaksujący. Tak uspokaja. Ej, oddaj mój popyt. Nie ma mowy. Chcę się nim pobawić. Oddawaj. O nie, zepsuł się i co teraz zrobimy? Szkoda. Był taki fajny. Ej, ale nadal można się nim bawić. Serio? Tak, nadal można wciskać guziczki. Co za zabawa. Sprawdzam. Mam kukurydzę. Nawet z czekoladą to nie będzie przysmak. A ty co masz? Ja mam lody, ale ekstra. Skoro ty masz kukurydzę, mogę dać ci loda. Chcesz trochę? Chcesz? Oczywiście, że chcę. Tylko żartowałam. Nie dam ci żadnych lodów.
Okay.
A teraz zanurzę je w tej czekoladzie. Zaraz zjem lody czekoladowe. Są niesamowicie pyszne. Takie fajne. Po prostu rewelacja. Wezmę dwa naraz i zanurzę je w czekoladzie. Wspaniale! Co może być lepszego od jednego loda? Tylko dwa lody oczywiście. Są takie dobre. Uwielbiam je. I ja też chcę. Skończyłam te super czekoladowe lody. Został jeszcze jeden. Co z tobą? Ej, co z tobą? Czyli teraz mogę zabrać twojego ostatniego loda. Poleję go sobie czekoladą i zjem z wielką przyjemnością. Jest taki dobry. Po prostu cudowny. Niesamowity smak. Ale co ja mam z tobą zrobić? No dobra, rozmrożę cię. Już zjadłam twojego loda, więc mogę to zrobić. Co się ze mną stało? O nie! Gdzie są moje lody? Zjadłaś je. A teraz zjadaj swoją kukurydzę. No pewnie, że ją zjem. Już nie jest taka paskudna po tym pysznym lodzie. Chociaż nie, jednak jest paskudna. Mam pomysł. Potrząsnę kukurydzą. I co otrzymam? Ziarenka oczywiście, a tego już nie potrzebuję. Podgrzeję ziarna i zrobię coś pysznego. Nikt tego wcześniej nie widział. To będzie popcorn, ale nie taki zwykły popcorn. Ekstra! Wskakuje mi prosto do buzi. Jest przepyszny. A teraz przygotuję ekstra danie.
Okay.
Oczywiście popcorn, ale nie taki zwykły, z czekoladą z fontanny. Wsypałam go do wiaderka, a teraz poleję na wierzchu czekoladą.
Ostrożnie wylewam ją do chochli i powoli polewam nią popcorn. A teraz zjem ten piękny czekoladowy popcorn. Rewelacja. Co chcesz? Daj mi trochę, proszę.
Okay.
No dobra, łap. Łapię? Łapię? Ej, no proszę. Łap, jeśli złapiesz, to będzie twoje. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. To niesprawiedliwe. Ej, nie ciągnij, to moje. Aj! Kurczę, popcorn się rozsypał. Ale przynajmniej udało mi się spróbować. Teraz ja otwieram pierwsza. O wow, Coca-Cola! Super! A co ty masz? Jestem ciekawa. Fuj, to brokuły! Co za ohyda! Nie chcę tego jeść. A ja mam Coca-Colę i ją uwielbiam. Poczęstuj mnie, proszę. Nie ma mowy, sama to wypiję. Wypiję całą butelkę. Ale mam jeszcze czekoladę. Zmieszam Coca-Colę z czekoladą i będę miała czekoladową Coca-Colę. Ale z jakiegoś powodu nie leci z tej butelki.
Aha.
Wiem, co robić. Wleję ją prosto do mojej buzi. O nie, spudłowałam! To nie fair, jestem teraz cała brudna. Ale to i tak jest pyszne. To jest takie dobre. Muszę być ostrożniejsza. To jest takie dobre. No daj mi troszkę, proszę. Nie ma mowy, zjadaj swoje brokuły. Nawet pachną obrzydliwie. Może będzie lepiej z czekoladą. To wciąż jest paskudne, ale może czekolada poprawi smak. Fuj, nie. To nadal jest ohydne. Nie zjem ani jednego kawałka więcej. Dzięki. Musisz to zjeść, no dalej. Dobra. Dodam więcej czekolady. Ble. To obrzydliwe. Nie chcę zamienić się w królika. Czuję się okropnie. O, niedobrze mi. Ups, przepraszam. O nie, zaraz zemdleję od tego smrodu. Sorry, to się zdarza po brokułach. Jaki piękny stół. To jest dokładnie to, co chciałam mieć na urodziny. O, ktoś tu jest. Idę otworzyć. Ciekawe, kto to. Witam, oto kwiaty dla ciebie. Jakie piękne. Jak to dużo słodyczy! Nie mogę się napatrzeć. Wow, jest nawet czekoladowa fontanna. Spróbuję zanurzyć w niej popcorn i pianki marshmallow. To niesamowicie pyszne. Muszę jeszcze czegoś spróbować. Tak bardzo kocham czekoladę.
Wstawię kwiaty do wazonu przed przyjściem gości. Świetnie. Spróbuję jeszcze ciastko.
Yummy.
Jennifer, co ty robisz? Impreza jeszcze się nie zaczęła, ty już wszystko zjadłaś. Przepraszam, ale nie mogłam się powstrzymać. Ta fontanna jest taka pyszna. Oddaj mi to. Jeszcze czego? Ona powinna stać na moim urodzinowym stole. O nie! Zniszczyłaś mój strój i rozlałaś czekoladę. Nie pozwolę, by uszło ci to na sucho. Oberwiesz. Jeszcze zobaczymy. Załatwię cię w tym challenge'u.
Come on!
Nie sądzę. Jestem zdeterminowana. Trudno będzie mnie pokonać. Świeże truskawki, świetnie! Kurczę, źle to się dla mnie zaczęło. A dla mnie super. Dostałam aromatyczne i dojrzałe truskawki. Dzięki czekoladzie będą jeszcze smaczniejsze. Bardzo się cieszę, że mogę to zjeść. Też chcesz, Mia? Ej, dlaczego mnie dręczysz, Jennifer? To niesprawiedliwe. Chciałam się tylko trochę podroczyć. Truskawki są moje i tylko moje. Są takie soczyste. Idealne w połączeniu z czekoladą. Przestań rzucać resztkami, nie podoba mi się to. Daj spokój, to było przez przypadek. Wymyśliłam coś. Znowu się ze mną droczysz, nie dam się nabrać. Chciałam ci tylko pokazać pewną sztuczkę. Fajnie, co? To jeszcze nie wszystko. A teraz finałowy numer. Złapię wszystkie owoce w locie.
Yummy.
No to jedziemy. O nie, coś poszło nie tak. Wszystko poszło nie tak. Kurczę, ubrudziłam się czekoladą i straciłam truskawki. Zasłużyłaś na to, to twoja wina. Zobaczymy, jak sobie poradzisz ze swoją papryką. Myślę, że zjedzenie jest jej o wiele trudniejsze niż łapanie truskawek pokrytych czekoladą. Nie jestem pewna, czy mi się spodoba, ale nie mam wyboru. Słyszałam, że czasem do czekolady dodaje się papryczkę. Nie mam pojęcia po co. To naprawdę obrzydliwe, ale dam sobie radę, zobaczysz. Mia, zrobiłaś się cała czerwona. Bo płonę! Moje usta płoną! Pomocy! Co mam zrobić? Wpadłam w panikę! Podaj mi po prostu szklankę wody. O, można to popić czekoladą. Uff, od razu lepiej. A ja nie czuję się zbyt dobrze. Chciałabym trochę odpocząć. Tylko nie to! Spaliłaś moje truskawki. Przepraszam, to był wypadek.
Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co kryje się pod kloszami. Ja mam Skittles. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Super. A ty co masz? Zaraz się dowiemy. O nie! Surowa ryba! To obrzydliwe. Strasznie śmierdzi. Więc zjadaj ją szybko i będzie po problemie. To jest najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz i czy w ogóle sobie poradzisz. Nie podstawiaj mi tego pod nos. Sama ją wąchaj. Jesteś bardzo miła. Bu! Dlaczego mnie straszysz? Ups, co za trafienie. A teraz weź swoją rybę i miej to wreszcie za sobą. Masz rację, trzeba to zrobić szybko i zapomnieć. I po wszystkim. Dałam radę. To było straszne. Cieszę się, że to już koniec. Czas zabrać się za Skittlesy. Najwyższy czas wprowadzić mój plan w życie. Użyję łyżki do nabierania cukierków i oblewania ich czekoladą. Uważam, że to bardzo poręczne. A co z poczęstowaniem mnie? Nie przeszkadzaj mi, Jennifer. Nie widzisz? Jestem zajęta. Wprowadzam w życie mój genialny plan. W końcu mam okazję spróbować Skittlesów w czekoladzie. Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Nie mam co do tego wątpliwości. Ja też muszę spróbować.
Yummy.
Odłóż moje cukierki tam, gdzie ich miejsce. Dziwuska, żałujesz mi jednego cukierka? Patrz, Skittlesy wpadły do fontanny. Nie szkodzi, wyszło naprawdę dobrze. To jest pyszne. Ja też chcę spróbować. Nie i jeszcze raz nie, już mówiłam. Zapamiętam ci to. Kontynuujmy. Podnieśmy razem klosze. Jaki apetyczny burger. Jestem przeszczęśliwa. A co ty masz? Ogromny i obłędnie piękny tort. Ten krem wygląda pysznie. Co ty robisz? Nigdy więcej nie dotykaj mojego ciasta swoimi brudnymi rękami. Lepiej zjadaj swojego burgera. Masz rację, mam co robić. Poleję go czekoladą i spróbuję. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Nigdy wcześniej nie jadłam burgera pokrytego czekoladą. I to nawet lepiej. Głuptasie, od razu było wiadomo, że te składniki do siebie nie pasują. Wiem, jak to naprawić. Trzeba po prostu zjeść wszystko, co jest w środku. Ogórki, pomidory, sałatek, kotleta i sos. To będzie moje danie główne, a bułka pokryta czekoladą to będzie mój deser.
A tak, prawie zapomniałam o serze. Trzeba go też zjeść wcześniej. Bez czekolady jest pyszne. Spójrz na ten podpieczony kotlet. Bardzo mi smakuje. W sumie to już się najadłam. Więc czas na deser. Kończ szybciej. Bądź cierpliwa, już prawie wszystko zjadłam. Została tylko bułka, tak jak planowałam. Czas zafundować jej kąpiel w fontannie.
All right, all right, all right.
To będzie jak tost lub kanapka. Wygląda i pachnie niesamowicie. O tak, to jest pyszne. Mój plan zadziałał. Brawo ja. Skończyłam. No cieszę się. Teraz mogę skosztować mojego ciasta. Ale jak go wziąć, żeby się nie pobrudzić? Wiem, pokroję go na kawałki. Dzięki temu łatwiej będzie go zanurzać w fontannie. Ale fajnie mi to wychodzi. Muszę tylko troszkę przyspieszyć. Chodź tu, kochanie, czas na czekoladowy prysznic. Zrobię prawdziwą słodką bombę. Wygląda naprawdę dobrze. Czas spróbować. To jest pyszne, palce lizać. Daj mi spróbować, proszę. Jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? To niczego nie zmienia, nie. Tak? Będę musiała dać nauczkę tej chciwusce. Dodam tabasco do fontanny i zobaczymy, co powie. Na pewno nie spodoba jej się ten ostry smak. Wystarczy kilka kropel. Teraz tylko czekać. Chcę dokładkę. To było naprawdę dobre, nie sposób się zatrzymać.
All right, all right, all right.
Smakuje ci to? Jeszcze jak, oczywiście, że tak. Ale dlaczego jest tak gorąco? Moje usta płoną. Muszę natychmiast zapić ten smak czekoladą. Wcale nie jest mi lepiej. Co się dzieje? Wydaje mi się, że z minuty na minutę płonę coraz bardziej. Pomóż mi! Kurczę, wypiła za dużo czekolady z tabasco. Trzeba ją ugasić. Czy nie było innej możliwości? Nie ma to jednak znaczenia. Ważne, że czuję się lepiej.